Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić rozdzielczość nagrywanego wideo w telefonie Realme czternaście T. Na początku przechodzimy do aplikacji aparatu, następnie do zakładki wideo i teraz tutaj naciskając na górze ekranu możemy wybrać rozdzielczość na siedemset dwadzieścia p lub tysiąc osiemdziesiąt p. Możemy też zmieniać się między klatkami na sekundę z trzydziestu na sześćdziesiąt i tak samo przy tysiąc osiemdziesiąt p z trzydziestu na sześćdziesiąt. Jeżeli będziemy mieli kamerę selfie, tak samo w tym miejscu naciskamy i możemy zmienić sobie z tysiąc osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i z powrotem. Tutaj kamera obsługuje tylko i wyłącznie trzydzieści klatek na sekundę. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!